Siema, siema, siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, a ja was witam dzisiaj na Skyblocku. Dokładnie, znajdujemy się na Skyblocku, IP serwera to oczywiście craftmc.pl, tutaj macie go napisanego. No i co? Jesteśmy dzisiaj na Skyblocku. Zobaczcie, co przygotowałem dla graczy, do których się po prostu przeteleportujemy, no i wylosujemy te osoby, które sobie ocenimy oczywiście wyspę. Jest to diamencik ode mnie, najrzadszy diament od kawy. Oczywiście przygotowałem też złote klucze, jak i epickie klucze, tak. Z poprzedniego odcineczka wylosowałem sobie 3 evipy, dla was oczywiście. Pierwszy zwycięzca jest to Anoki Q, który wygrywa Evipa na calutką edycję, oczywiście na Skyblocku. Drugi zwycięzca jest to Piotr 5179. No i już ostatni zwycięzca UHC Forever. Tych trzech zwycięzców oczywiście otrzymują od nas Evipa na 30, nie no, nie na 30 dni, tylko na całą edycję. Pomyliło mi się z Survivalem plus Gildię. No i co? Jeżeli ty nie wygrałeś w dzisiejszym odcineczku sobie Evipa na 30 dni, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem, bo to jest bardzo ważne. A jeżeli dobijecie pod tym filmem 150 łapek w górę, w następnym odcineczku sobie znów losujemy oczywiście 3 Evipy na całą edycję. Tak, na całą edycję. Dobra, no to co, lecimy może do pierwszego gracza, zobaczymy, jakie wyspy w ogóle sobie dzisiaj ocenimy. Pamiętajcie, oceniamy dzisiaj 7 wysp, no i w następnym odcineczku sobie też pewnie pooceniamy jakieś wysepki. No i co, pewnie będzie to najrzadszy diament na serwerze. Zobaczymy, po ile takie diamenciki w ogóle będą chodziły na rynku, a my lecimy już do pierwszego gracza. No dobra, pierwszy zwycięzca, który został dzisiaj wylosowany w ocenianiu wysp, jest to Sasha. Zobaczcie, tak się prezentuje jego wyspa. No i co tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś naprawdę dość wielką kaktusiarkę. No i chyba to wszystko na tej wyspie. Czekajcie, tu jest w ogóle jeszcze jakiś klocek w ogóle zbudowany z złota. Aha, dobra, i tutaj mamy golemy. Zobaczcie, golemy się tutaj palą. Mamy postawione kilka spawnerów, no bo jak wiecie, są tutaj limity. Zostały wprowadzone oczywiście limity, limity już mamy dość długo. No i tutaj trzeba po prostu sobie powiększyć je, aby móc odblokować sobie możliwość większej ilości spawnerów na wyspie. I jak wiecie, z oczywiście tej Iron Golemów dropi też złoto. Zobaczcie, widzicie? Dropi tutaj złoto, które możecie sobie też sprzedać w sklepie. Czekajcie, przejdziemy sobie na Game Mode dwójeczkę i zobaczcie, ile on tu w ogóle ma skrzynek. No przypadkowo wziąłem mu tutaj troszeczkę tego żelaza, ale już to oddaję. W sumie chyba wszystkie skrzynki są pełne. No i zobaczcie, tutaj możecie sobie wydropić żelazo. No tak jest normalnie żelazo. No i zostało też oczywiście dodane tutaj złotko. Jest to oczywiście złoto z tutaj tych golemów. No bo jak wiecie, na tej edycji to zostało wprowadzone, a zapomniałem wam o tym powiedzieć. Dobra, oczywiście zostały usunięte te maki, bo na to się w sumie gracze skarżyli.
żeby po prostu usunąć te maki i tutaj to właśnie zostało usunięte. Dobra, przypadkowo wziąłem naprawdę dość sporą ilość kaktusów. Nie wiem, dlaczego tu nie ma żadnego hoppera postawionego i po prostu tutaj skrzynek, żeby sobie mógł to tutaj wszystko zbierać. A tak te kaktusy mu się chyba usuwają. Dobra, włożymy mu te kaktusy do ekwipunku. Naprawdę, aha, to jeszcze tutaj sobie zamkniemy, żeby tam nikt nie wpadł i nie złamał sobie przypadkowo nogi. Dobra, wiecie co? To jest ten czas, aby po prostu i wyrzucić ten blok złota i dać skrzyneczkę. Dokładnie, dać tutaj skrzyneczkę i damy jeszcze też tabliczkę, oczywiście podpisik. Dobra, no to tak, diamenciki mamy przygotowane, złoty klucz i epicki klucz też mamy przygotowany. Dobra, postawimy za nim oczywiście tą skrzynkę w tym miejscu. Damy mu oczywiście jeden najrzadszy diament na serwerze ode mnie. 6 kluczyków oczywiście złotych, no i do tego 3 kluczyki epickie. Dobra, zamkniemy sobie tą skrzynię, myślę, że chyba glowstone'em będzie spoczko. W sumie ja tą wyspę oceniam na takie, można powiedzieć, 6 na 10 w sumie, 6 na 10, no bo zobaczcie, jest ona delikatnie rozbudowana. Mamy tutaj kaktusiarkę, w sumie kaktusiarka dopiero co tutaj jest budowana, jest to pierwsze piętro. Dobra, no to co, my lecimy na następną wyspę, zobaczymy jeszcze, jak się prezentują inne wyspy, a widzimy się już za chwilę. Dobra, następny tutaj gracz, którego wylosowałem sobie na tabulatorze, jest to skrzat.pl. Zobaczcie, ta wyspa jest chyba bardziej rozbudowana, no bo jak możecie zobaczyć, mamy tutaj kaktusiarkę. Kaktusiarka jest dość, tutaj można powiedzieć, taka wyższa. W sumie tam była jedna taka piętrowa, ale jak można byłoby tak tutaj to przeliczyć, to wydaje mi się, że tych kaktusów jest tyle samo, co na tamtej poprzedniej wyspie. Dobra, tutaj można zobaczyć, że gracz już pomyślał. Zobaczcie, mamy hoppery. No i do hopperów tutaj lecą te kaktusy, on sobie tutaj stoi na tym czanku. No i wszystkie kaktusy oczywiście zlatują mu do tego hoppera. Dobra, tu w ogóle mamy jego tabliczkę, że nie spadnij, uważaj. Jest to standardowa tabliczka, oczywiście przy tworzeniu wyspy. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Dobra, tu mamy jakąś chyba jaskinię mini. No wyspa chyba jest jednokratkowa, zobaczcie, tak ona się tutaj prezentuje. Oczywiście mamy border. A tutaj co mamy? Tutaj mamy, aha, tutaj mamy jakieś świnki. No ale te świnki tutaj chyba ta zarabiarka tutaj nie działa, albo w sumie jest wyłączona i zobaczcie, on sobie potem te świnki tutaj fajnie zabija. Zobaczcie, to w ogóle jest na pochodnie, więc jeżeli zniszczyłbym tą pochodnię, to te świnki by wszystkie poleciały na sam dół. Dobra, co tu mamy następnie? Następnie mamy tu w ogóle jakieś przedmioty, jakieś skrzynki tutaj są rozstawione. No i to byłoby chyba wszystko. Zobaczcie, tu w ogóle jest portal. No i jeżeli po prostu zbudujemy ten portal, no to mamy drugą wyspę w Netherze. No dobra, no to to byłoby na wszystko. To byłoby już na wszystko. Oczywiście na tej wysepce od tego gracza skrzata. My sobie zostawimy skrzynkę. Postawimy tą skrzynkę w sumie w tym miejscu. Damy sobie oczywiście najrzadszy diamencik na serwerze. Do tego damy epickie klucze. No i damy też oczywiście złote klucze. Pyk, glowstone. Oczywiście podpisik. No i ja tą wyspę oceniam, można powiedzieć, na takie No ciężka, naprawdę dość ciężka ocena by tu była, no bo w sumie jest ona tutaj troszeczkę, tak można powiedzieć, nawet i lepiej rozbudowana, ale nie jest aż ta wyspa aż tak bogata jak tamta poprzednia, którą oceniłem 6 na 10, więc tutaj bym dał 5,5 na 10. 5,5 na 10 bym tutaj dał, no bo naprawdę wyspa też jest nawet spoko, zobaczcie, tutaj jest dalej rozbudowana. W sumie tamtą wyspę troszeczkę oceniłem 6 na 10, mogłem dać w sumie 8 na 10, no bo jak można było zobaczyć na tamtej wyspie, tam były żelazne bloki, w sumie złote bloki rozstawione. Dobra, ale to nic, my lecimy do następnej wyspy. No dobra, drugi, w sumie już trzeci wylosowany gracz jest to Kenny. Kenny chyba dopiero zaczyna tutaj rozgrywkę ze swoim kolegą Dragon Domis. No i co? Wyspa standardowa. Zobaczcie, wyspa standardowa w ogóle, więc zaczynają dopiero rozgrywkę na serwerze. Zobaczcie, tu w ogóle im się coś przepala w piecu, więc naprawdę na start będą super mieli epickie klucze, no i też złote klucze. No dobra, no w sumie tutaj nie ma więcej co oceniać. Naprawdę mieli tutaj farta, że ich wylosowałem. Skrzynkę myślę, że postawimy tutaj w tym miejscu, w domku. Damy nim tutaj diamencik, do tego 3 epickie klucze i złoty klucz. Dobra, 3, 6 złotych kluczy. Ja to zamknę, damy podpisik. No a tutaj nie będziemy tej wyspy w sumie oceniać, tylko damy fajna wyspka. Dobra, no to co, my lecimy do następnych oczywiście tutaj graczy. No dobra, teraz znajdujemy się na wyspie od Evipa. Zobaczcie, jest to Panek XD. No i co, ten gracz ma więcej tutaj rozstawionych oczywiście spawnerów. No i co, czekajcie, wyjdźmy może stąd najpierw, czekajcie, no coś tu będę musiał niestety zniszczyć. Aha, dobra, on tu w ogóle chyba zmodyfikował sobie w ogóle te Iron Golemy wszystkie, no bo zobaczcie, jak ta wyspa się tutaj prezentuje. Nie no, naprawdę dziwnie to wygląda, dziwnie ta wyspa wygląda. Tu ma w ogóle kaktusiarkę, wow, ale duża kaktusiarka, zobaczcie. Takiej kaktusiarki, no to jeszcze na tym odcineczku nie było. Naprawdę kaktusiarka olbrzym, <laughs> naprawdę olbrzym kaktusiarka. Tu ma w ogóle jakieś podpisiki na swojej wyspie, nie. Dobra, co my jeszcze tutaj ciekawego znajdziemy? No bo <laughs> naprawdę wyspa jest ogromna. Tutaj mamy następny, aha, tutaj mamy w ogóle jakiś labirynt. Wydaje mi się, że tutaj chyba gracz sobie ma jakiś event na ten labirynt. No i kto pierwszy go przejdzie, to w sumie dostanie jakąś fajną nagrodę. Ale ja wam go nie chcę też pokazywać, no bo potem on będzie go musiał pewnie sobie tu przebudować. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj w ogóle też mamy, naprawdę wyspa wygląda dość chaotycznie, jak na pierwszy rzut oka, więc nie wiem, czy ta wyspa zostanie tutaj jakoś ogarnięta. W sumie rozstawione tutaj są oczywiście bloki złota, jak i żelaza. No i to byłoby chyba na tyle. Zobaczcie, te bloki są dość chaotycznie tutaj rozstawione. Dobra, wiecie co? Zostawimy mu skrzynkę.
Tylko jeszcze nie wiem, w którym miejscu. Dobra, czekajcie, znajdę jakieś fajne miejsce, no i zaraz się widzimy. No dobra, tak sobie tutaj latałem, no i zobaczcie, co tutaj fajnego znalazłem. Naprawdę jestem zaskoczony. Tak, ta wyspa jest tutaj rozbudowana, więc wydaje mi się, że on tutaj bardziej preferuje takie życie no w takiej jakby jaskini. Taki fajny domek w ogóle, zobaczcie. <laughs> Tutaj jest mapa i ten napis jest naprawdę dość spoko. Jeżeli chcecie, to sobie przeczytacie. Zobaczcie, tu jest w ogóle rozbudowane. Troszeczkę tutaj też coś niby, zobaczcie, tutaj są te bloki wszystkie, tu jest taka kaktusiarka. Okej, naprawdę spoko to wygląda. Chyba jedna z lepszych tych wysp. Czekajcie, tu jeszcze jakiś villager w ogóle jest, który coś tutaj sobie handluje. Dobra, ale ja chcę wam jeszcze pokazać jedną rzecz. W sumie ona była tutaj. Zobaczcie, co on tutaj jeszcze ma. Tu ma w ogóle w budowie magazyn. Tak on się prezentuje jak na razie, ale jest on dopiero w budowie. Więc tutaj mam jakieś wyjście chyba na górę, ale wiecie co, w tym miejscu, gdzieś w tym miejscu rozłożymy mu, damy mu skrzyneczkę, no bo naprawdę wyspa jest naprawdę olbrzymia. Dobra, skrzynkę postawimy w tym miejscu, spoko miejsce. Damy oczywiście tutaj diamencik od kawy, złoty klucz, no i do tego oczywiście tutaj epicki klucz. Damy tabliczkę. Ja tą wyspę oceniam na mocne 9 na 10, bo naprawdę wyspa mi się spodobała. Te podziemia naprawdę spoko wyglądają, a my lecimy do następnych graczy. Dobra, my się znajdujemy już na kolejnej, kolejnej, kolejnej wyspie, a ta wyspa należy oczywiście do gracza RD175. Zobaczcie, gracz tutaj rozbudowywuje kaktusiarkę. W sumie dopiero jest tutaj w fazie takiej tworzenia, można tak powiedzieć. No bo jeszcze żadnych kaktusów tutaj nie mamy i pierwszy poziom tutaj zaczyna oczywiście być przez niego budowany. Dobra, tutaj mamy też wyspę standardową. Jak można <laughs> zobaczyć, praktycznie każdy sobie tutaj zarabia na kaktusiarce, no bo wydaje mi się, że to jest chyba najlepszy sposób na zarobek, tak na pierwszy rzut oka, kto naprawdę zaczyna tutaj swoją przygodę ze Skyblockiem. Dobra, wyspa jest tu troszeczkę zniszczona, wydaje mi się dlatego, że chciał on pozyskać właśnie surowiec, a jest to cobblestone, gdzie rozbudował sobie na dole właśnie tam tą swoją kaktusiarkę. Wyspa standardowa, jest to ta wyspa dla takiego łatwego gracza, w sumie dla takich łatwiejszych. Jest to jedna z łatwiejszych wysp, no bo mamy jeszcze średnia, no i hardkorowa. W sumie ciekawi mnie, kto też wybrał hardkorową wyspę, bo ona jest naprawdę dla hardkorowych graczy. Dobra, tu mamy bedrocka, więc wydaje mi się, że tą skrzyneczkę postawimy sobie tutaj na tym rozbitym statku w tym miejscu. Damy mu to oczywiście najrzadszy diamencik, epicki klucz, no i do tego złoty kluczyk. Dobra, zamkniemy sobie to glowstone'em, damy tutaj podpisik. Ja tą wyspę w sumie oceniam na takie, można powiedzieć, no w sumie ciężko ją też tutaj ocenić, no bo jest to w sumie taka standardowa wyspa. Gracz się dopiero co rozbudowywuje, więc myślę, że mu damy takie 5 na 10 i <laughs> damy tutaj mu taki podpisik, że jest wyspa fajna, okej.
Dobra, my lecimy jeszcze chyba do dwóch graczy. Zobaczymy jeszcze, kogo tu sobie wylosujemy na tabulatorze. No i co, widzimy się już za chwilę. Dobra, my się już znajdujemy tutaj już na kolejnej, kolejnej wyspie, a ta wyspa należy do gracza Drudex. Drudex. Dobra, tak się prezentuje oczywiście w sumie jego skin, ale my tutaj oceniamy wyspy. Zobaczcie, tak ta wyspa się tutaj prezentuje. Też by mi się wydawało, że jest to wyspa jakaś taka standardowa, ale zobaczcie, w sumie u góry jest to standardowa wyspa, ale tu, można powiedzieć piętro tak niżej, prezentuje się ta wyspa naprawdę zacnie. Zobaczcie, mamy chyba tutaj jakąś golemiarkę, tak, golemiarka tutaj jest. Oczywiście obłożona tutaj złotem na bogato. Tutaj w ogóle tworzy się jakiś przepiękny magazyn. Zobaczcie, tak tutaj on się prezentuje. W sumie zobaczcie, wydaje mi się, że ten gracz sobie tu posegregował te wszystkie przedmioty, <laughs> więc naprawdę wielki plus. No to co? Wyspa naprawdę spoko się też prezentuje. Gracz dopiero chyba co zaczyna rozgryweczkę, więc my postawimy tą skrzyneczkę w miejscu tym. I zobaczcie w ogóle, jaki fajny on tu ma spad, a tu jeszcze ma zrobioną tą dziurkę. Dobra, wiecie, gdzie tą skrzynkę postawimy? <laughs> Obok tego spadu, w tym miejscu. Damy oczywiście tutaj najrzadszy diamencik, do tego epickie klucze, no i też tutaj te zwykłe klucze. Zamkniemy to glowstone'em, damy podpisik kawa 196 i ja tą wyspę oceniam naprawdę na mocne 6 na 10. 6 na 10, tak, 6 na 10, bo wyspa naprawdę spoko wygląda, a my lecimy już do ostatniego gracza na dzisiaj. No dobra, znajdujemy się oczywiście na wyspie Mlody. Dobra, my jesteśmy <laughs> oczywiście na wyspie Młody I. No i co? Mamy tutaj jakieś w ogóle baranki, tutaj jest jakaś kaktusiarka, w sumie chyba dopiero co się rozbudowywuje, więc naprawdę dość spoko. Tutaj mamy jakiś kościół, puk puk, zobaczymy, co tam w kościele ciekawego jest. Czy jest on w ogóle tutaj dokończony? Nie no, naprawdę kościół wygląda znakomicie, naprawdę znakomicie. Tutaj troszeczkę jeszcze góra chyba nie jest oświetlona, ale kościół, no powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Dobra, tutaj mam jakąś chatkę, chatkę chyba też jest w sumie, nie, chatka jest jeszcze w rozbudowie. Tutaj mam jakiś basenik, okej, no i chyba to byłoby już na tyle na tej wyspie. Tu chyba mamy też tą zarabiarkę, w sumie tutaj nie zobaczyliśmy, co tutaj mamy. Aha, tu mamy te spawnery golemów, tutaj leci golem, się pali, no i cały surowiec oczywiście wlatuje do hoppera. Dobra, naprawdę gildia się spoko tutaj, <laughs> nie gildia, <laughs> sorry za tą myłkę. Wyspa fajnie się tutaj prezentuje, w sumie jestem bardziej przyzwyczajony do nagrywania z survivala, no i dlatego raz od czasu mogę powiedzieć gildia. Dobra, wyspa naprawdę dość spoko tutaj się prezentuje, więc my sobie postawimy skrzyneczkę gdzieś w tym miejscu i to miejsce będzie no w tym domku. W tym domku. Zobaczcie, jeszcze słońce sobie świeci. Więc tak, najrzadszy diamencik oczywiście ląduje i epickie klucze i złote klucze. Zamkniemy sobie tą skrzynkę, damy podpisik. Tą wyspę oceniam na mocne 7. 7 na 10, bo naprawdę wyspa była spoko. Wydaje mi się, że niektóre wyspy troszeczkę zaniżyłem ocenę, ale to w następnym odcineczku się już nie pojawi. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze Skyblocka, no to napiszcie komentarz, a jeżeli chcesz wygrać sobie EVIPa na 30, w sumie na całą edycję, no to wystarczy, że po prostu wbijecie pod tym filmem 150 łapek w górę i napiszesz swój komentarz oczywiście w komentarzu. No to co, my się oczywiście widzimy w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia, yo!